Ej, słuchajcie, podobno ostatnio wyszedł nowy model Thermomixa, więc producenci patelni moim zdaniem powinni już powoli zacząć pakować walizki. Nie, dobra, może odpuśćmy sobie porównania kulinarne, bo od czasu, kiedy Valve pokazało Steam Decka, czyli swoją nową maszynkę do przenośnego grania, wywaliło takie szambo i połowa internetu tak się zesrała, że jakoś już nie mam ochoty jeść. Słyszałem, że wojna wyciąga z człowieka najgorsze cechy, ale nie sądziłem, że może chodzić o wojnę konsolową w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Steam Deck oferuje możliwość grania w najnowsze produkcje na małym ekranie za ułamek ceny gamingowego peceta i to jakimś cudem sprawia, że mnóstwo ludzi napisze w tym roku list do Mikołaja z prośbą, żeby poniósł klęskę i okazał się beznadziejny. No, ja bym jednak wolał rower, ale jeżeli myślicie, że nie usłyszycie już dzisiaj niczego głupszego od trzymania kciuków za porażkę sprzętu, o którym mnóstwo ludzi marzy, to uwaga. Całkiem spora grupa ekspertów twierdzi też, że premiera Steam Decka to jest cios, po którym nigdy się już nie otrząśnie zdecydowanie słabszy parametrami Nintendo Switch i że Nintendo jest właściwie skończone. Tak, ja miałem kiedyś jedną grę na inteligentnym zegarku, więc może na wszelki wypadek załóżmy, że Steam Deck pokona też smartwatche i gry planszowe. Nie chcę za bardzo nikogo obrażać, więc powiem tylko dyplomatycznie, że moim zdaniem obie strony powinny się pogodzić i razem sobie na zgodę pośpiewać jakieś integracyjne piosenki i jako taką, która pasowałaby do obu, proponuję na przykład Jesteśmy debilami z repertuaru Jasia Kapeli.
Jesteśmy debilami, wie o tym cały świat.
Tylko że później trzeba mu pewnie zapłacić za to. Ale żeby nie było, że tak tylko obśmiewam bez konkretów, to w tym filmie powiem Wam, dlaczego moim zdaniem jednocześnie i Steam Deck będzie największym sprzętowym sukcesem w historii Valve i Nintendo go będzie miało w dupie i użytkownicy Switcha też. Ale najpierw może parę słów o samej... No właśnie. Dla uproszczenia można nazywać Steam Decka konsolą, ale to jest właściwie raczej taki przenośny komputer gamingowy, na którym domyślnie siedzi specjalny system operacyjny, taki pod gry, ale na upartego zainstalujecie też Windowsa, włączycie Game Passa albo na przykład tego przegrywa wśród sklepów z grami, na którego ktokolwiek wchodzi tylko wtedy, kiedy jest coś za darmo. Prawdziwa przyjaźń, tak jak w szkole, kiedy każdy był na swój sposób wspaniały, jeżeli tylko akurat miał przy sobie paczkę chipsów. No i super, bo w takim razie odchodzi problem, który na starcie ma właściwie każda nowa konsola, czyli where gierki, bo nie dość, że na samym Steamie są ich dziesiątki tysięcy, to jeszcze nie trzeba ich od nowa kupować, tylko to, co macie na kompie, będziecie też mieli na tym czymś. No. Steam Deck ma siedmiocalowy ekran osiemset p i podobno jego wydajność w przeliczeniu na piksel wypada mniej więcej tak jak Xboxa One X, czyli najmocniejszej konsoli stacjonarnej z dwa tysiące siedemnastego roku. Czyli że taki sam poziom grafiki i płynności animacji będziecie mieli na Steam Decku w osiemset p, jakbyście na Xboxie mieli w cztery K. I moim zdaniem, jak na przenośny sprzęt, zajebiście. Pokazywali już, że śmigają na tym Control i Jedi Fallen Order, czyli gry młode, zgrabne i piękne. A myślę, że przy odpowiedniej optymalizacji Heroesy trójka też pójdą. Sam deck będzie miał premierę w grudniu, ceny startują od tysiąca dziewięciuset złotych, ale ja zamówiłem sobie wersję za dwa i pół tysiąca, bo najtańsza ma mieć pamięć szybkości stacji dyskietek. Później wyjdzie jeszcze stacja dokująca, ale decka można podłączyć do monitora też samym kabelkiem. Tak więc mamy tutaj potencjalnie w jednym konsolę do gier, komputer multimedialny. Pamiętam zawsze, jak ktoś w Hugo wygrywał komputer czy coś, to pod Podkreślali, że multimedialny jest, a to właściwie znaczy tylko tyle, że będzie spoko do oglądania filmów albo do jakiejś pracy w ofisie, do gier już tak średnio, no nieważne. I Steam Deck będzie też przyrządem do budowania muskulatury, bo waży prawie siedemset gramów, a jeszcze, no wiecie, będziecie go musieli tak trzymać raczej na wyciągniętych rękach i przed sobą, żeby wszyscy widzieli, więc to ręce mogą rozboleć. Ale graczom zwykle waga raczej nie przeszkadza. Zresztą Valve zebrało już grubo ponad sto tysięcy zamówień i póki co ogólna konkluzja społeczności jest taka, że spoko jest ten Steam Deck. I w tych niecałych siedmiuset gramach upchnęli naprawdę sporo. Pomyślcie o tych możliwościach, o tej otwartości, że można system wgrać, można dysk wymienić, można samemu ustawienia dobierać albo instalować sobie emulatory starszych konsol. Do tego wydajność, bo jasne, nie odpalicie na tym Forza Horizon w najwyższych detalach, ale przynajmniej odpalicie ją w ogóle, podczas gdy jakbyście spróbowali czegoś takiego na Switchu, to producenci patelni by się już serio mogli zacząć powoli pakować, bo Switch by się rozgrzewał do temperatury tysiąca słońc, żeby wyświetlić te pięć pikselków w sześciu klatkach. Steam Deck będzie też tańszy i bardziej dopracowany od Aya Neo i G P D Win trzy, czyli troszkę starszych, podobnych pomysłów mniejszych firm, a sam fakt, że takie pomysły istnieją, świadczy o tym, że jakieś tam zapotrzebowanie też jest. Ja bym stawiał, że to będzie największy sprzętowy sukces Valve w historii, co może i jest osiągnięciem na miarę zaliczenia maratonu autem, no ale zawsze zresztą te ich ostatnie gogle V R też całkiem spoko były. A i jeszcze sporo osób się boi, czy to w ogóle będzie wygodne z tymi przyciskami i gałkami analogowymi w takich dziwnych miejscach. Będzie. Pad od nieodżałowanego Wii U też miał gałki w takich dziwnych miejscach i sam też był bydlakiem większym nawet od sprzedaży Wii U i to było super wygodne, więc tutaj bym się absolutnie nie martwił. Ogólnie świetna zabawka, tysiące gier, wolność, dla niektórych nawet jedno urządzenie do wszystkiego, ale wydaje mi się, że niektórzy właśnie troszkę przeceniają, ile jest osób, które jak chcą się troszkę nakręcić, to odpalają sobie w necie smarowanie procesorów pastą, a nie tyłków olejkiem. Zresztą zobaczcie, i nie żebym ja uważał, że mnie ktokolwiek ogląda zamiast smarowania tyłków olejkiem, ale nawet po tej mojej mizernej liczbie subów widać, że takich prawdziwych pasjonatów technologii jest dosyć mało, a przynajmniej tak sobie lubię tłumaczyć, żeby mi nie było przykro. Znaczy, no są jacyś więksi youtuberzy, ale jest ich bardzo mało w porównaniu do innych rozległych branż, takich jak na przykład kąpiele w basenach z kulkami albo dokuczanie bezdomnym challenge. Dla swojej niszy Steam Deck to pewnie będzie spełnienie marzeń i dobrze, i sam kupię i życzę jak najlepiej i ogólnie pragnę rozwoju tej branży mobilnego grania, żeby tak nie wyszło, że kiedyś zostaną nam tylko gamingowe smartfony do gry w diamenciki. Ale jednocześnie na komercyjnym poziomie, niezależnie od tego, ile tam jest teraflopsów i ile można włączyć emulatorów naraz, Steam Deck to jest islamski najemnik, który co najwyżej może wkurwić jamnika. Bo na pewno nie Nintendo. Dlaczego? No nie oszukujmy się, być może i ogromna biblioteka tanich gier i otwartość systemu to ostatecznie jest bardziej rozsądny tryb życia, ale zdajecie sobie sprawę z tego, że jak próbujecie tłumaczyć jakimś nieogarniętym znajomym zawiłości i dla was bardzo proste grania na kompie, to oni się na was patrzą mniej więcej tak.
Większość graczy to są jednak niedzielni gracze, dla których szczyt i chęci, i możliwości to jest znalezienie w sklepie pudełka z takim samym logo jak ma ich konsola. A do tego można nawet wytrenować szympansa. Ludzie, którym gwarantuję, ani się nie chce targać ze sobą takiego niezgrabnego kloca, ani logować na żadne konta, ani czegokolwiek modyfikować. Ludzie, dla których ustawienie samemu parametrów grafiki w tytułach na Steam Decka to jest wada, a nie zaleta. Ludzie, którzy... O, mam ten y, dobry przykład. Ludzie, którzy, jak na zwiastunie gry, nie zobaczą logo Steam Decka, tylko sam napis P C albo napis Steam, to nie ogarną, czy będą w to mogli pograć na Steam Decku, czy nie. Inna sprawa, że tak szczerze, to ja też wolę, jak gra jest zoptymalizowana konkretnie pod moje urządzenie i oprócz wyboru na przykład między trzydzieści klatek grafika i sześćdziesiąt klatek wydajność, nie muszę się o nic martwić i ktoś już dokładnie sprawdził, czy wszystko śmiga. Kurwa, pięć minut gadania się zdemaskowałem i nie jestem już kumplem pecetowców. A na Steam Decku tak nie będzie, zresztą na tym oryginalnym, domyślnym systemie wcale nie każda gierka ze Steama zadziała. To jest tak naprawdę Linux w przebraniu i to zależy od kompatybilności i na przykład z tej listy gry na czerwono nie działają póki co w ogóle, te zielone idealnie, a pozostałe ludzie muszą sami klasyfikować, czy jest ok, czy może tak przez zęby, no mogło być gorzej. Do tego z czasem wymagania będą rosły i część nowych gier może się albo w ogóle nie uruchamiać, albo być przypadkiem cyberpunka na konsolach, czyli błędy i dwadzieścia przecinek siedemdziesiąt siedem klatek na sekundę. No i w większości giereczek interfejs na siedmiocalowym ekranie Decka będzie tak jak mózgi dorosłych ludzi, którym się chce jeszcze bawić w jakieś wojny platform do grania, czyli zbyt mały, żeby z niego sensownie korzystać. Tak, wiem, dla Was to nie są problemy, ale jednak weźcie pod uwagę to, że większość ludzi trzęsie portkami, jak sprzedaje stary monitor, bo myśli, że tam mieszka ich pulpit, a jeżeli ma jakikolwiek problem z kompem w pracy, no to od razu biegnie do Staszka z działu technicznego. A to wy jesteście Staszkiem z działu technicznego. Steam Deck nie ma też jednej wielkiej daty premiery, nie będzie miał tony reklam w telewizji i w necie, nie będzie stał na półce w sklepie Komputronik, gier na niego nie będzie w sklepach. Jego nazwa się raczej nie będzie pojawiała na zwiastunach tych gier. Nie będzie miał gier na wyłączność, żeby sobie zwykły człowiek pomyślał, aha, czyli żeby pograć w to, muszę sobie kupić to. Nie będzie miał w zestawie ani stacji dokującej, i wiem, że nie jest potrzebna, ale chodzi o marketing, ani padów do gry w kilka osób i nie będzie miał też sterowania ruchowego. A znam sporo osób, które kupiły Switcha dla Ring Fita na przykład, albo przynajmniej tak powiedziały żonom, jak żony im się kazały wziąć za siebie, no ale ostatecznie skończyło się tak, że jeszcze sobie oboje przyjemnie ćwierkają i tam spędzają czas przy konsoli. Natomiast nie oszukujmy się, Steam Deck wygląda bardziej jak taki rozwód maker, który przy odrobinie szczęścia nie tylko was pozbawi żony, ale też y, przywróci wam prawictwo. Tak więc Steam Deck jest super na swój sposób i Nintendo Switch też jest super na swój sposób, tylko że właśnie jakby nie widzę tego połączenia między jednym a drugim i sam o tym wspominam tylko dlatego, że właśnie wszyscy jakoś zaczęli i tak nakręcają te wojenki. No, moim zdaniem na przykład Nintendo sprzeda w sumie ze sto dwadzieścia milionów Switchów, a Valve sprzeda Optymistycznie patrząc, załóżmy dwanaście milionów Steam Decków, ale sama liczba jest nieważna. Chodzi o to, że jeżeli Steam Deck by nie istniał, to Nintendo by tych Switchów opchnęło sto dwadzieścia dwa miliony, a gdyby Switch nie istniał, to Valve by sprzedało czternaście, a nie dwanaście milionów Steam Decków. Ta wspólna grupa docelowa potencjalnych klientów Nintendo i Valve jest bardzo mała i tak ogólnie to te grupy w ogóle ze sobą nie walczą, tak więc może byście się kurwa ogarnęli i też ze sobą nie walczyli? Bo ani entuzjaści, którzy żyją podzespołami, ani ludzie, którym słowo podzespoły kojarzy się tylko z polskim reggae, nie są gorsi. Wątpię też, żeby Deck jakkolwiek skłonił Nintendo do wepchnięcia do kolejnego Switcha mocniejszych bebechów niż do tej pory planowali, bo Game Boy był dużo słabszy od Game Geara, który swoją drogą wygląda dziwnie znajomo, a go zmiażdżył. D S był słabszy od P S P, a sprzedało się prawie dwa razy tyle sztuk. trzy D S nie miał startu do Vity, a Vita miała pogrzeb zaraz po starcie. Nintendo się nigdy nie miało okazji przekonać, żeby się podzespoły jakkolwiek liczyły w mobilnym sprzęcie do grania, więc Nintendo ten Steam Deck totalnie nie będzie obchodził. Ale o dziwo, mnie ten Steam Deck bardzo obchodzi, chociaż ogólnie to rzadko gram na kompie i zamówiłem i będę robił recenzję, tak więc zostawcie subskrypcję, żeby Was nie ominęła za pół roku, ale w międzyczasie to też będę robił jakieś filmy o grach, o technologii, no obiecuję, że będą fajne. Co będziecie z tego mieli za subskrypcję i łapkę w górę? Hmm, co robią pecetowcy? Yy, skórkę do Fortnite'a. A specjalnie dla konsolowców moje filmy są w trzydziestu klatkach. A tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.